Real Barcelona. Lepiej nie mogliśmy wziąć, co nie? A ty wiesz, że ja, wiesz, że ja ten na YouTubie przed swoimi widzami muszę wypaść zajebiście, ci muszę dupsko sklepać.
No, Puchar Króla. Dostaniesz dwa strzały i będziesz widział, że...
Da, dwa, <laughs> dwa strzały. Gramy od razu, wszystko mamy wcześniej ustawione.
F, formacja też?
Ta, już form-, od razu formację ustawiłem. Oglądaliście wczoraj mecz, fajny mecz trzy jeden, co nie?
Ciekawy naprawdę.
Tutaj też będzie ciekawie, jak przegrasz. <laughs> To jest jeden versus jeden z bratem. Najgorsze są pojedynki z bratem. Tutaj trzeba, stawka jest większa niż tu trzeba sklepać po prostu dupskę. Dobra, Marcin, gra z kontry wezmę, słuchaj, wezmę sobie tryb ofensywny i módl się i błagaj. A co, o co gramy? Jak przegrasz, to co na przykład? <laughs> Idziesz po zakupy.
Yy, no jak przegrasz, dajesz mi dychę.
<laughs> No.
Jak wygram, dajesz mi dwie.
A jak... <laughs> Czyli wszystko normalnie, tak?
Można. Ta norma.
Nie wiem, bez kitu, muszę cię sklepać, naprawdę.
Tak.
Pewnie, patrz, zaraz taką bombkę zaraz zasadzę. O! I Valdes, Valdes, Valdes! <laughs> Szczupak, prawie. Jeszcze nie koniec, chłopie, dopiero początek. Ty widziałeś, jak ja gram w wyzwaniach widza tych sezonach w pojedynkach?
No, na trzydzieści meczy dwa nagrasz zwycięskie, żeby się popisać.
Oj tam, oj tam, chłopie, przecież ty jesteś już trupem. O, to bramki! <laughs> Nie damy rady, chłopie.
Kto się śmieje, ten się śmieje ostatni, wiadomo, bez...
Dawno, dawno grałeś. Grałeś ty w ogóle, grałeś ty kiedyś w ogóle w FIFA?
Kiedyś.
Kiedyś, kiedy to było? Kiedy ty grałeś w ogóle w FIFA? Ja gram cały czas w FIFA.
Kiedyś.
<laughs> Kiedyś. Nie, ja gram cały czas w FIFA. Zapewne wiecie, moi ziomble z YouTube'a wiedzą, że ja napierdalam FIFA, jak jest mam tylko wolny czas. Ostatnio nie nagrywałem, ale myślę, że pojedynek z bratem akurat będzie pewnego rodzaju kwintesencją zrewanżowania się. Muszę ale skitu, jak trzy bramki, ja tak widzę, więc naprawdę trzy brameczki widzę, żeby ci, żeby ci strzelić.
Zobaczymy.
Zobaczymy, jaka twoja mina poważna, chłopie, nie spinaj się.
Nie spinaj się.
<laughs> Nie spinaj się, chłopie, wyluzuj. Tiki-taka, wiesz o co chodzi, no ja nie muszę ci mówić, no. Jak myślisz, że strzelisz? Nie takie rzeczy. To, że masz pada nowego, że masz dół, <laughs> to uda ci się bramkę.
W końcu mam padanie klawiaturę, nie?
Dobra, nieważne, grałeś wcześniej na padzie, żeby nie było. Czekaj, musimy teraz tę piłkę przejąć. Ładna kontra Realu. Te świetnie, to jest moja piłka. Brawo. Higuain, Higuain! O, to <laughs> faul! Będzie Cristiano Ronaldo, Marcin, będzie Cristiano Ronaldo. O, będzie bramka, ludzie. Ja wam powiem, czekaj, ustawię tylko padań, ale ty mi nie szturchaj. Czekaj, Ronaldo. Ronaldo, będzie bramka, będzie sobie bramka, będzie bramka! Aj, aj dupa, nie ma bramki. Messi.
Messi?
<laughs> Tiki taka, kurwa.
Duma Katalonii?
Czekaj, bo tam Iniesta z góry biegnie, żeby mi nie udupił. Ja zawsze mówię o dupiu, nie wiem dlaczego ja mówię o dupiu. Czemu ja mówię zawsze o dupiu, a nie jakoś inaczej?
Nie wiem. Tak ci jakoś w krew weszło.
W grę weszło. Nie, naprawdę. Real Madryt, czy musimy pokazać tutaj klasę, że naprawdę potrafisz też grać w piłkę.
Tak.
Patrz, dwudziesta piąta minuta, a na razie, póki co, jest zero zero.
Ja, bo Valdes, to jest menda jedna, ale mamy rzut rożny. Damy radę.
Tak z różnego.
Pie... <laughs> Tępy chuj.
Tak.
jeden do zera. Hala Madrid, hala Madrid, hala Madrid. Kto? Sebo! <laughs> Żebyście widzieli jego minę.
Tak.
No. Mówiłem, że ja muszę ci tak jeszcze dwie bramki strzelić. Tak, trzy, zobaczysz, ten mecz zakończy się wynikiem trzy do zera. Uwierz mi.
Mhm.
Chyba że mi kompa resniesz. <laughs> Frapsa wyłączysz, o, to ja na, ale ja powiem, później zrobię vloga i im powiem wszystko, że ty chciałeś wyłączyć.
Tak.
Dobra, czekaj, musimy teraz jakoś to ładnie zagrać. O, teraz będzie piękne podanie. Pujolem nie zgarniesz tego. Teraz do góry, do góry, Valdeza musimy przycisnąć jednak. Co to to było? Coś ty nacisnął. <laughs> Dobra, bombka. Tak jest. Teraz będziemy wrzucać piłkę. Jeszcze jedno. O, ale podanko. Nie, no teraz nie tak to jednak miało wyglądać. Co ty grasz teraz? Oprócz FIFA.
Tera.
Teraz. Tera, tera. W terę?
Mhm.
W terę grasz?
No.
Dobra, to graj w terę, a ja gram w FIFA.
Ty udajesz kozaka w Fifie, człowiek.
Ja udaję kozaka w FIFA, to jest.
No, wyskoczył i na P V P, to pff, dwa skilla, jeden freeze gotowy.
Pewnie, jestem kozak FIFA, to ja. Sezony pojedynków, chłop. Wygrywam jeden zero. Jak wam się spodobają takie mecze, to będziemy wcześniej wrzucać, raz na trzy dni może.
Co w związku z tym? No jak będzie mi więcej płacił, to na pewno częściej będzie.
Ty o zarobkach nie gadaj na YouTubie, proszę cię. Kwestię pieniężną proszę pozostaw do mojej księgowej. <laughs> Miliardy, chłopie, na kabanę.
Normalnie takie miliardy. <laughs> Miliardy. A.
Ja już mam, ja już mam emeryturę mam.
No. <laughs>
<laughs> Na kabanie, kurwa, tajne konto. <laughs> Tam przelew, taka siedzi taki, wiesz, gruba z takim cygarem i tylko czeka. Ale ładnie teraz zafiszował ten Messi. Czekaj, o, tu widzę, że ktoś sobie ten nabawił się. Buby. To nie, to musi być dobra piłka. Ronaldo, Ronaldo zagra.
Era kosę dostanie.
Pięknie, pięknie. Zgłania. Ja pierdolę, bramka, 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 kurwa, bramka!
Nie ma bram, weź się wyluzuj, ziom. Luzuj majty, nie spinaj się te.
<laughs> Ja się spinam, ja wygrywam.
No.
<laughs> To ty masz problem, popatrz, patrz, zobacz, popatrz, po, ale no, w posiadaniu lepszy byłeś, no dobra, niech ci będzie.
Ja mam problem? No właśnie.
Posiadanie lepszy. Także słuchajcie, raz na trzy dni może mogę wrzucić wam taki pojedynek z bratem, będziemy się pojedynkować.
No.
Może być naprawdę ciekawie. Od czasu do czasu może jeszcze wpadnie kolega, wiesz, kto o kim mówię.
Oczywiście.
Może uda mi się z nim też nagrać rzeczywiście tą fifę. Pozdrawiam go serdecznie, jak ogląda. Fajnie by było. A ja tak gadam, a tutaj po cichutku ty się skradasz tam, nie?
A.
To nie ma tak łatwo.
Już widział trzy zero, jak świnia księżyc.
Będzie trzy zero, Marcin, ja ci to mówię.
A.
Ci to mówię w pakiecie, że ci wklepię bramkę, ale jak może nie uda nie trzy zero, to ten. W rewanżu <laughs> będzie to trzy zero, ale trzy zero na pewno, na pewno będzie. Mówisz, że oglądałeś ten mecz, byłeś za Barceloną?
Tak. Do ostatniej minuty.
No i właśnie do ostatniej minuty, tak? Tej honorowej bramki, co nie? osiemdziesiątej ósmej minucie, ale dobra, to była.
No.
Kurwa, nad bramką, no.
No to jest...
Minima, ale ładnie to zrobiłem, fajnie, tak.
Ty pajac nie umiesz strzelać.
Kto, Ronaldo? Ronaldo umie strzelać, ale to ładnie ci zdjąłem, chłopie, to dobra akcja była.
A. Pieprzony model, nic więcej.
Model, a czemu twierdzisz, że żel? No ja też na żelowe włosy i co?
Ale nie masz tak gładkiej cery jak on.
<laughs> No może nie mam tak gładkiej cery, jak ja mam taką szorstką cerę. A skąd, a skąd ty wiesz, jaką ja mam cerę?
Się go... No się golisz brzytwą, no to chyba widać, nie?
Brzytwą, ta tasakiem. <laughs> Dobra, czekaj, my tu żarty, a tutaj trzeba poważny temat. Trzeba bramkę ci strzelić. Marcelo, Marcelo, teraz tak jak w sezonach paniku. Marcelo, zgranie. Marcelo, seria zwodów. Tak jest, brawo, ładnie. Marcelo, czy da
<laughs> Seria zwodów.
Seria zwodów, <laughs> chciałem.
Wzwodów.
Zwodów. Pa, jak się zafiszowałem, widzisz? Nie umiesz tak. O, jeden, jeden. <laughs> Jeszcze jeden, nie, no teraz Sergio Busquets. I co to tak biegnie? Przecież dla ciebie coś tak wiesz, bieg, chłopie. Przecież do szkoły tak bieg, a nie się cały czas spóźniał do szkoły.
<laughs>
<laughs> Tak rano wstawał. Już idę, moment! Sebo, tylko jeszcze ci bułkę kupię.
Just do it.
Patrz, jakiś szczupak.
No, szczupak. Szczupaka kiedyś widziałeś? Tylko...
Szczupaka na święta.
No, chyba na gubiki na stole.
<laughs> Kupiki, kurwa. Czekaj, moment. Nie. Okej. Nie, no ale ty, to, powiem ci, że naprawdę stawia, stawiasz opór, daję ci po prostu fory, wiesz o co chodzi.
A, fory.
No jak? S N!
Tylko widzę po twoim czole, jak ci pot spływa.
A! Dobrze, że nie po dupie.
Tam to nie patrzę.
Ale czujesz.
No.
<laughs> Nie, dobra, żartuję.
Myślałem, że Kajtek coś się zwalił, a to kury...
Ty na Kajtka nie zwalaj nic, Kajtek by poszedł spać.
Kurwa.
Nie przeklinaj, bo tu P G osiemnaście trzeba będzie włączyć. Muszę przed Fifą będę musiał włączyć, ja nie chciałbym żadnych P G osiemnaście.
Messi!
To nalewać wam zupę do miski?
Tak, tak, my zaraz będziemy jedli.
Tak, oczywiście.
My zawsze jemy. Zupę będziemy zaraz mieli. <laughs>
O! Masz miał zupę. Ci zaraz z bramkę walnę.
Wiem, jak przegrasz, oddasz mi swoją porcję. <laughs> To jest o co grać. A jaka zupa mamy dzisiaj?
Ogórkowa.
Ogórkową mamy. O, to dobra zupa. Ogórkową lubię. Ty, ale ty naprawdę dobrze grasz, ty mnie tak, ludzi tak kurwa tak fiszujesz.
A no, jest!
I co myślisz, że strzelisz?
<laughs> Zobaczysz zaraz.
<laughs> Nie uda ci się, chłopie. Piątka ci daje na browara, jak strzelisz mi teraz bramkę z rzutu wolnego.
Dobra.
<laughs> Jaki tępy chuj! Widzieliście to, kurde, synek? Taki chuj!
Weź, weź z tej powtórki, ty.
Ale frajer!
No i piątkę mi wisisz dzisiaj.
Ale to nie, nie, nie wrzucę tego na YouTube'a.
No by... Wrzucisz. No masz się pojawić na YouTube. Ja tobie dopilnuję, człowieku.
Nie, ej, to... Ty sam to osobiście wrzucisz, ale to musi się częściej takich... No... <laughs> Ale szmata z ciebie.
<laughs>
No nie ma tak brat groma, co?
Nie ma tak rodzeństwa, gdzieś do teraz do... Ale ty, skąd ty kurwa wiedziałeś, że tyle trzeba strzelić? Jakiejś Marcin bramkę Totti strzeliłem, pamiętasz?
No co?
Pokazywałem ci strzy... O, za, zadyszki chłopak dostał, więc...
<laughs> Skurczybyk.
Pamiętasz jak to tiki strzeliłem z trzydziestu trzech metrów?
Tak. No.
Pokazywałem wam na, na YouTube, jak właśnie zapierdoliłem. Ty bramkę ładną kurwa strzeliłeś. I to jeszcze na live'ie?
No, jakoś wyszło.
Ale pipa jesteś, tak przegrasz. Gdzie to mówię, chłopie.
Zważaj na słowa, synu. Zważaj, bo jeszcze jednego już wolnego wywalczę.
<laughs> Nie, bo jest osiemdziesiąt, osiemdziesiąta siódma minuta, już to już tak po meczu jak jest.
Nie, na, na, nie na jednym wolnym się skończy. Jebnie mi bramę zaraz.
Jebne, będziesz ci jebne, rzut wolny mam, ja jestem strasznie zabójczy z rzutów wolnych.
No ale no, normalnie na dziesięć meczach jednego chociaż trafisz w piłkę, to będzie dobrze.
Chłopie, ja jestem...
Wybij to! Dobra. Dawaj zaraz na kontrę.
Kurwa, pada znowu połamie, muszę uważać.
No.
<laughs> Ty, ale no, menda jesteś, wiesz, menda. I po, to nie będzie jeden mecz, to będzie więcej meczyk. I nagramy dla was kolejny jakiś mecz. Naprawdę fajnie się z tobą gra.
Mi się fajnie z tobą pieniądze wygrywa.
Ej, dobra, żartowałem z tą piątką, tak? Żadnej, <laughs> żadnej piątki nie będzie.
Nie. No dalej, wami nagrywa.
Gramy do gry, ale nie umiem jak bramkarzem tu rzucać się.
No ale dogrywka, w dogrywce się rozstrzygnie.
To do gry, bezkarnie.
Bez.
Bezkarnie, klasyczna dogrywka.
Klasyczna dogrywka.
Dobra, nic więcej nie bierzemy, bo ja nie umiem karnych bronić. Tu na padzie to trzeba wszystko konfigurować.
Nie, to tam bezkarnie.
Czyli tak. Zup, o zupę, tak? Nie o to piątkę. O piątkę, o piątkę gramy.
No, piątkę.
Honorową piątkę, to jest z tego YouTube'a akurat za ten filmik będzie piątka.
<laughs> Nawet nie.
Nawet nie będzie, no.
<laughs>
Dobra! Ja pierdolę, co to było? <laughs> Ale fake.
A zarabia tyle, co my we dwoje rocznie. <laughs> Nawet nie w tydzień.
Tak. Czekaj, na kolejną akcję. Żeś dopierdolił tym Messi, naprawdę. To mi się odechciało grać w tym momencie.
No.
Ale ci zaf... Ronaldo! No nie, no to rzeczywiście mogłem już spokojnie strzelić. Ja powiedziałem, że bramka Marcin w tym momencie powinien prowadzić z tobą. Ja już, ja zaraz... Brama!
Nie będzie.
Dobrze, Valdes. Valdes dobrze broni. Musimy zaskoczyć, bo zupę mamy.
Czas zaraz nas rozstrzygnie. Kto wygra?
Aj, Valdes! Znowu bronił. Ty do... Cieszę się, że masz Valdeza w bramce. Naprawdę, bo jakbyś miał jakiegoś bramkarza, który ma staty blisko tylko osiemdziesiąt, naprawdę miałbyś e, rzeczywiście e, problem. <laughs> Co to na wiwat?
Nie wiem, nie wiem. Tu mi się właśnie wszystko pieprzy.
Pieprzy ci się, co nie?
No, naciskasz.
To musisz popracować nad tym trochę. Ale powiem ci, że inaczej się gra też FIFA, jak się gra w dwójkę, bo jest takie opóźnienie, a inaczej jak jest online. To się...
No, nie ma lagów bynajmniej.
Ta. To jest rzeczywiście takie...
No to jakby z kimś na lanie grał, nie?
Ta. A ja muszę kumpla zaprosić, muszę jeszcze z nim nagrać sobie, z tobą jeszcze nagramy. Także będziemy nagrywać. Teraz, ale z bratem, nie będzie sezonu, tylko sezony z bratem. Z bratem jednak zawsze z kimś można jeszcze pogadać jakoś inaczej.
Two Men versus World. White Edition.
Tak jest. White, <laughs> white edition.
<laughs>
Ale pata jaka będzie brama.
Oh shit. A, co ty?
Nie, padaka, totalna padaka.
Nie umiesz strzelać.
Ja nie umiem strzelać, chłopie. Patrz, strzały celne, zobacz.
szesnaście na dwa, no i co? A ja mam jeden celny i widzisz dwa strzały, jedna bramka, to o czymś świadczy.
A taki frajerski, taki jeden ten Messi, to to był taki bramka. Nacisnąłeś tylko kwadrat i się cały mecz produkuje.
No ale jaką mam skuteczność? pięćdziesięcioprocentową, a ty jaką?
Taką jak wśród kobiet.
No, bardzo wysoką.
<laughs> Bardzo wysoką tam.
No.
Dobra, niech będzie. Niech ci uwie uwierzę ci na słowo.
No, no.
Czy chyba, że ktoś już za drzwiami stoi i czeka. <laughs> Oż ty mendo jedna. O, o!
Ty kur...
Co jest?
Karny. Jest!
Jaki karny, kurwa, karnego żadnego nie było!
Jest, jest, jest!
Żadnego karnego nie było! Czekaj, muszę to obronić.
To za wczoraj, to za wczoraj.
Ale ja, ja patrzę na pada, czekaj.
Won, ja chowam pod biurko, nie ma.
Ten ty chuj, ja zawsze to mówiłem.
Będzie brama. Jest!
Ja pierdolę, co za menda jedna.
Pięknie. Messi! Messi!
Ej, słuchajcie ludzie, wy tego nie widzieliście, wy tego nie widzieliście.
Duma Katalonii. Biegniemy. Woo!
Wy tego nie widzieliście, to, to nie może tak być.
Yeah!
Ja muszę wygrywać w sezonie pojedynków.
Przegrał.
Ale to jeszcze nie, bo to nigdy nie jest złoty gol. Aha, chciałeś tego, a?
Spokojnie. I co, karny jeszcze włączyłeś?
Nie.
A, no to widzisz.
Zasada srebrnego gola jest. Oj, nie oglądasz piłki nożnej, Marcin.
No ja wiem, jaka jest zasada złotego, a srebrnego gola. Bo mi chodzi o to, że karnych nie ma, więc muszę się tego wybronić. O kurwa.
Aga. I co? Zatkało kakao?
Podłożyłem się specjalnie, kazał mi, bo zastopował filmik i żeby materiał poszedł dalej.
Co? Nie ma cięć, żadnej klatki cięciowej nie było. Wszystko jest ładnie.
Było, było.
Nie ma, dobrze jest wszystko. Tam już byście chcieli. Nie ma, wszystko jest elegancko. Zaraz, zaraz bramkę ci strzeli jeszcze.
Kazał mi.
Patrz na to, patrz. Czemu się... W... Kurwa, kontuzja.
<laughs> Skurcz.
Jaka? Dobrze, dobrze.
No to jest, to jest dobre w fifie.
Dobre, co nie? Też fajne.
No.
Podoba mi się takie właśnie coś.
No weź sto minut ponad biega na tym boisku jak szalony, nie?
Jeszcze co auto mam.
Tak.
Dobra, tego skurcz złapał. Pośladka.
<laughs> Jemu się od głowy odbiło.
Dobrze jest, czekaj.
No, a wczoraj epic...
S N! S N!
Wczoraj epickie było, jak Messi przypieprzył sędziowi.
No.
Za, za, tego, za tego karnego, który nie uznał.
No ja wczoraj mecz naprawdę fajny był.
Ostry sędzia to był do dupy po prostu.
Pepe! Dobrze.
Dobrze, że tego wariata nie było.
Marcelo! Ale bomba! <laughs> Jak go przypierdolił w kamerę.
A kamery niezniszczalne to są.
<laughs> Dobra. Ten mecz będzie dobiegał końca. dwa dwa. Mam nadzieję, że wam ten mecz się podobał. Graliśmy w FIFA trzynaście, jeden versus jeden, Barcelona Real.
FIFA, no.
Za trzy dni nagramy coś dla was znowu.
Postaramy się pewnie.
Jakiś taki jeden mecz. dwa dwa, Ronaldo.
Krótki. Messi.
Grał mój brachol, Menda jedna piątka, mówi sześć, chodź zupę idziemy, idziemy, idziemy zupę jeść.
Tak. <laughs> No.
Dobra, tyle. FIFA była. Spadamy.
Oczywiście.
Trzymajcie się.
Na razie.
Łapeczki, komentarze.
Subskrypcje. Jest moc.
Chciałbym. Jakiej subskrypcji? Nie ma żadnej subskrypcji. Dla ciebie nikt nie subskrybuje. Nie subskrybują.
<laughs>
Nie subskrybować. Na razie.
Tak. <laughs> Na razie.